Cześć, dzisiaj recenzja retro. Przedstawiam mój taki stary sprzęt, komputer cztery osiem sześć D X. Mam go tutaj w takiej fajnej torbie. Torba jest dość solidna. Stan, stan torby oceniam na bardzo dobry. No to takie minimalne są na te takie pęknięcia, no ale bardzo ciężkie to jest. Otwórzmy i zobaczmy, co tutaj mamy w środku. Kabel, zasilacz, bardzo duży zasilacz, taka mega duży, taka dziwne wejście.
Mega duży.
Takie mega dziwne wejście, mega duży i bardzo ciężki.
Pokaż. No,
Akurat, akurat tu jeszcze w zestawie mam taką fajną, taki fajny element Siemens S sześć. To mam jeszcze w zestawie.
działający.
No jeszcze działający. Jak go otworzymy, jest bateria, bateria jest wyczerpana, trzeba baterię nową wymienić. I jest plomba gwarancyjna po polsku, yy, dziewięćdziesiąty ósmy rok. Czyli telefon z dziewięćdziesiątego ósmego.
Myślę, że pokażemy naszym dzieciom, jakie kiedyś były telefony.
No. Telefon, myszka.
Nie w internecie, tylko na żywo.
My, myszka, myszka nie, nie, nie jest z zestawu, natomiast tu chodzi o to, żeby ona miała wejście takie kom.
Myszka jest mega.
Ja jeszcze, yy, mój pierwszy, mój pierwszy komputer, jaki miałem, to też miałem na kom wejście myszkę.
Pokaż bliżej. Hmm.
Właśnie tego typu myszkę miałem.
Ja już takich nie pamiętam.
Za tą myszkę pamiętam, specjalnie ją kupiłem jeszcze na giełdzie do tego komputera. Za nią wydałem z dwadzieścia złotych. Ok. I oryginalnie tu jeszcze miałem y, książeczkę całą, dyskietkę z systemem DOS i niestety nie mam już książeczki i nie mam dyskietki, dlatego dzisiaj tylko odpakowywanie, odpalenie w part dwa i tutaj jest gwóźdź programu. On już był odpieczętowywany, bo chciałem zobaczyć, co on tam w środku oczywiście, dlatego urwałem zaczaski, dlatego tu jest lekko przyklejony. Jest cholernie ciężki.
Co za trzaski były? Ja jeszcze nawet nie wiedziałam.
No na takie zaczaski. Tu jest wejście E X T jakiś, to jest na klawiaturę, czyli to jest na zwykłą klawiaturę. Można zwykłą klawiaturę podłączyć. Są jakieś porty, nie wiem, tu jest też jakieś jeszcze przełączanie, takie ma takie dziwne. Tu jest bateria, bateria jest duża, ciężka.
Myślę, że najcięższa, nie?
Cały jest bardzo ciężki. Highscreen cztery osiem sześć D X trzydzieści trzy.
Mm.
Tu są takie pokrętła manualne do ustawienia ostrości.
Tym ostrość się yy, robi?
Tak, otwarty. Klawiatura oczywiście po niemiecku, bo to jest niemiecki T-Mobile, Power, Highscreen cztery osiem sześć D X. I teraz tak na szybko go podłączymy i go tylko odpalimy. Nie mam systemu operacyjnego wgranego do niego. Dysk tu jest pięćdziesiąt sześć mega z tego co pamiętam. Także dysk jest też oszałamiający. I ja odpaliłem na tym sprzęcie gierkę, bo bardzo chciałem coś odpalić. Odpaliłem skoki narciarskie, Ski Jump Deluxe, ten, ten na DOSa pierwsze i klatkowało strasznie. Także jest to tytan szybkości. Natomiast jak będę miał czas, to myślę, że się pobawię kiedyś tym. Coś sobie odpalę jakiegoś prostego, jakąś prostą gierkę. Jest podłączony i start. Chodzi cicho.
Myślę, że nie będzie widać. Bo jest pod światło.
No oczywiście, że będzie coś, coś będzie widać, tak.
Jest?
Wyświetlacz jest słaby jakościowo, no ale na tamte czasy nie ma co się, nie ma czego się spodziewać.
Mistrz drugiego planu. Perełka.
Tyle. Większe odpalenie zrobiłem w drugiej części.